Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dziś przychodzę do Was z vlogiem z moich wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego. piątego sierpnia, wtorek. E, I my wczoraj dojechaliśmy tutaj, czyli do Ciechocinka. By the way, jak słyszę Ciechocinek, to ja sobie myślę, że to jest jakiś pensjonat dla starszych osób, co bolą ich nogi czy coś, czyli coś idealnego dla mnie, bo wczoraj, dosłownie jak jechaliśmy, tak mnie zaczęły boleć nogi, tak mnie zaczęły boleć, boleć kolana, że tragedia, ja już stara jestem. Moja wszechobecna tradycja, czyli pokazywanie outfitów. Gdzie jesteśmy, tato?
Słuchajcie, bo już chyba na wieczór dojdziemy na...
Jesteśmy tu, Ciechocinek.
Dobrze, ale można jechać autostradą.
Tak, a mamy być...
A mamy być...
Do Torunia, z Torunia do Gdańska można i tutaj już.
No... Tu.
Tylko że to jest płatna. Z Torunia do Gdańska masz płatną autostradę.
Dobrze, no trzydzieści złotych.
Tak, teraz najprawdopodobniej idziemy zobaczyć te tężnie, potem zjemy obiad i ruszamy w dalszą drogę. Stałka. I stałka. I stałka.
Idę, idę!
Największa atrakcja tutaj, czyli stragany. A więc tak, jesteśmy w tych tężniach i co mogę powiedzieć?
Nic nie możesz powiedzieć.
No, pachnie tutaj e, tak jak jakimś środkiem do e, mycia czegoś, albo morzem, ale takim morzem w takim miejscu, gdzie ta woda się tak zbiera, jest taka brudna.
Takim...
No, takie mam skojarzenia z tym zapachem, ale miejsce jest bardzo ładne.
Pomachacie mi.
Już? Założyłam kaptur, bo trochę tutaj wieje, ale tak, jest bardzo fajnie. Co jak co, ale to wygląda mega creepy.
A.
Ale to jest ironia, Ameryka, nie? Idź tu, to ci zrobię.
Właśnie co kupiłaś?
Labubu. I co?
Nic, słuchamy, nie oceniamy. Dobra, robimy unboxing. Którego byś chciała najbardziej najpierw?
Chciałabym te, tego.
Tego, jak on się nazywa? Love? Love, tak, dobra.
Love, love.
A drugiego?
Chciałabym też tego happiness.
No.
Yy, I chciałabym o tego, ten jest fajny.
Miłość, szczęście.
Okej, dobra. Dawaj, otwieraj. Ten niebieski też jest ładny.
Rebelskie zabawki.
Dawaj, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie umiem tego.
Do środka. No i uwaga. Dobra, zamknij oczy i otwieraj. Dobra. I zgadnij, jaki jest. Ja też nie wiem.
Ja myślę, że będzie ten happiness.
Loyalty.
Eee, loyalty.
Ten, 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 ten.
Wier.
Ale to też chciałaś ty tego. No. Ej, spoko jest nawet. Jest ładny nawet.
Mm, spoko.
Jest nawet spoko.
A to jest chyba...
Akceptuję go. Jak go nazywamy normalnie?
Chcę... Nie wiem.
Co?
A skąd wiesz, że to jest loyalty?
To będzie Henio. Henio to będzie.
Jak to są cztery takie...
To będzie Henio.
A, to tak.
Ten...
To jest Henio.
A ja bym go nazwał hematokryt.
Dobrze, hematokryt jesteś.
Wyrzucamy pudełko, czy nie?
Nie, to jest loyalty.
Wyrzucamy pudełko, czy nie?
Tak.
Hematokryt. <laughs> Taka nazwa dziwaczna.
Tak. Witam się z wami montażowa Marysia. Nie nagrałam wam tego, a chciałam wam powiedzieć, że ta restauracja, w której byliśmy, była bardzo, bardzo fajna, bardzo smacznie było i dosyć tanio. Najedliśmy się, patrząc na to, że ja zjadłam, tylko sobie zamówiłam zupę, żurek i frytki, to się mega najadłam, już tych frytek nawet <laughs> nie dokończyłam, więc bardzo polecam.